Cześć! Dziś na naszym kanale historia, która na pewno nie pozostawi cię obojętnym. Chciałabym, żebyś podczas oglądania pomyślał o tych, którzy sprawiają, że twoje życie jest wyjątkowe i szczęśliwe. Napisz w komentarzach, kto jest dla ciebie taką osobą. Ta historia kilka lat temu obiegła internet i poruszyła serca tysięcy ludzi. Pewnego dnia tajski żołnierz Poramet Misomphop wyszedł na obiad do jednej z tysięcy restauracji w stolicy Tajlandii. W czasie lunchu na ulicach Bangkoku ocierają się o siebie prawdziwe tłumy ludzi. Kiedy Poramet czekał na swój posiłek, po drugiej stronie ulicy zauważył siedzącego starszego mężczyznę, który wyglądał na bezdomnego. Był samotny i przygnębiony. Z uwagą przyglądał się jedzącym w restauracji ludziom, jakby tęsknił za ciepłym, pożywnym posiłkiem. Poramet zamówił jeszcze jeden posiłek na wynos, zjadł swój obiad i postanowił podzielić się jedzeniem z nieznajomym, a przy okazji poznać go i zapytać o jego historię. Kiedy zaczęli rozmawiać, bezdomny nie przestawał powtarzać jednego zdania, które brzmiało: ona niedługo wróci. Zdezorientowany Poramet nie mógł wyciągnąć od mężczyzny żadnych informacji, dlatego postanowił dowiedzieć się o jego przeszłości od okolicznych sprzedawców. Jedna z kobiet pracujących nieopodal opowiedziała mu historię mężczyzny. Dziesięć lat temu młoda dziewczyna wysadziła tu tego mężczyznę i coś do niego powiedziała, ale nie usłyszałam jej słów, mówiła kobieta. Na początku nie zwróciłam na niego większej uwagi, dopiero jak zaczynało się ściemniać, a mężczyzna nadal był w tym samym miejscu, podeszłam do niego i zapytałam, czy mogę coś dla niego zrobić. Odpowiedział mi wtedy, że jego córka wyszła tylko do pracy i dlatego go tu zostawiła, ale na pewno niedługo po niego wróci. Niestety na drugi dzień, kiedy przyszłam do sklepu, mężczyzna nadal był w tym samym miejscu. Zrobiło mi się przykro. Dałam mu wodę i jedzenie. Od tamtego czasu minęło aż dziesięć lat, a ten mężczyzna nie odchodzi z tego miejsca na krok, niezależnie od tego, czy pada, wieje albo panuje nieznośny upał. Siedzi tam, bo córka obiecała mu, że niebawem po niego wróci i choć minęło tyle czasu, nadal wierzy, że spełni swoją obietnicę. Żołnierz zrobił zdjęcie mężczyźnie i opublikował jego historię na Facebooku. Miał nadzieję, że ktoś rozpozna go i pomoże mu odnaleźć córkę lub kogoś z rodziny. Pytany mężczyzna nie chciał powiedzieć, skąd pochodzi, ale było jasne, że do tej pory postradał już zmysły. Post na Facebooku udostępniony przez Porameta był udostępniany tysiące razy, ale do dziś nikt nie zgłosił się, by zaopiekować się mężczyzną. Do dziś nie wiadomo również, co się stało z jego córką. Może miała wypadek? A może po prostu bezdusznie pozbyła się swojego starzejącego się ojca. Od dziesięciu lat przechodnie i pracownicy pobliskich firm przynoszą mężczyźnie jedzenie i pomagają mu na tyle, na ile mogą. Mężczyzna nie traci nadziei, że jego córka po niego wróci i zabierze go do domu. Pamiętajcie, żeby zawsze dbać o swoich rodziców. To oni dali wam najcenniejsze, co macie, dali wam życie i swoją miłość.
Jeśli macie jakieś pomysły, co mogło przydarzyć się dziewczynie lub powody, dla których zostawiła swojego ojca na środku ulicy i odjechała, piszcie w komentarzach. A jeśli udostępnicie historię na swoim Facebooku, być może mężczyzna znajdzie jeszcze swój dom. Dzięki za obejrzenie. Jeśli podobał Ci się dzisiejszy film, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał Projekt X. Do usłyszenia!